Cześć wszystkim, Daniel z tej strony alsquad kropka p l. W końcu zrobiliśmy filmik, w końcu mamy filmik, w którym testujemy maksy w warunkach domowych. Słuchajcie, to nie są wszystkie ćwiczenia, to będzie część, pie-, część pierwsza, część druga jest przed nami. Niestety nie zrobiłem wszystkich ćwiczeń, ponieważ no, śpieszyłem się na szczepienie covidowe, e, no i nie, wiadomo, dwa trzy dni później nie byłem w stanie w ogóle zrobić żadnego treningu, więc tutaj mamy okazję, abyście wy zaproponowali, jakie ćwiczenia mam przetestować na moje maksy w części drugiej, która pojawi się po prostu po tym filmiku. Pamiętajcie, że mam tylko drążek, mam poręcze, e, mam ławkę, mam hantle, e, do dwudziestu kilogramów mam ketle dwadzieścia kilogramów i dwanaście kilogramów, mam dużo gum treningowych i oczywiście wagę ciała, więc na podstawie tych sprzętów, tego co tutaj usłyszeliście, możecie podać waszą propozycję, gdzie mam testować maksy. A mam jeszcze sztangi łamane i sztangą prostą, więc możecie to wymyślić. Żadne przysiady, żadne martwe ciągi, żadne wyciskanie. Tego nie, bo nie mam ani warunków, ani nie mam ciężaru, bo tutaj mam za mało nawet, żeby przetestować, żeby zrobić porządną serię, więc nie ma sensu po prostu. Druga sprawa, pamiętajmy, że to są moje maksy po dużej przerwie, po sześciomiesięcznej przerwie nieregularnych treningów i spadku formy, jak widzieliście w poprzednim filmiku, gdzie wracaliśmy do formy, ee, gdzie z moim planem treningowym niestety plan znowu runął w, w gruzach, ponieważ zaraz znowu jakieś inne pierdoły przyszły na myśl i szpitale, inne pier-, no, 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 a, ciężko w ogóle o tym mówić. Tak czy inaczej, już jestem trzeci tydzień po regularnych treningach, jedziemy dalej z transformacją i te filmiki o transformacji wrócą już od czwartego tygodnia, żeby po prostu była kontynuacja, żeby był ciąg. E, więc to jest jakby trzeci, to jest maksy, to są po trzech tygodniach regularnych treningów. O, tak powiem. Tak, bo wtedy też trenowałem, ale później znowu była przerwa, znowu gówno i dupa i tak dalej. Gówno i dupa, to źle zabrzmiało. <laughs> Nie, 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 to źle zabrzmiało. W każdym razie dzisiaj testujemy maksy z ćwiczeń, które zobaczycie. No i ostatnia sprawa, jeżeli chcecie i lubicie ten content i chcecie zobaczyć potencjalnie moje ostatnie streamy i moją ostatnią przygodę właśnie z tym związaną, zapraszam Was na kanał Twitchowy mister Alsquad i na kanał na YouTubie mister Alpha, gdzie zobaczycie mniej więcej, co się dzieje na tych Twitchach i w co gramy. Na dole macie linki w opisie, możecie sprawdzić sobie, o co chodzi też z tymi ostatnimi streamami, ponieważ niektórzy z Was już wiedzą, że od roku streamuję, e, i od roku mnie oglądacie, więc jeżeli chcecie sprawdzić, co tam się w głowie działo i dlaczego taką decyzję podjąłem, możecie zobaczyć sobie ten filmik, albo nie musicie, jak Was nie interesuje ten content. Tak czy inaczej, przechodzimy do maksów. Hello! Dobra, przechodzimy do rekordów, omówimy sobie to, co, sobie to razem, ja będę komentować, e, będę to porównywać do moich, do mojej szczytowej formy, e, i zobaczymy, jak bardzo spadła mi siła przez te pół roku, czy tam rok, w zależności od tego, jak na to patrzeć. Więc zaczniemy sobie od podciągania. Dzisiaj robimy podciąganie dipy, maksymalna ilość powtórzeń, maksymalna ilość, e, ciężaru na jedno powtórzenie i zobaczymy, jak mi poszło. Więc zaczniemy sobie od podciągania.
Ładny, once, nice dance, nice dance, nice dance, mhm, mhm, I like the moves. Ale jedziemy maksymalną ilość powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu mi nogi poszły do tyłu. Pięć, o, się opamiętałem. Sześć, siedem, ale brak mobilności mam. Osiem, w dolnej części. Dziewięć, mało, nie? Dziesięć, jedenaście, dwanaście, dalej czaskaj, czaskaj, nie pamiętam ile miałem. Trzynaście, dalej do piętnastu, do piętnastu. Kuźwa, czternaście, jeszcze jeden, dawaj, dawaj go, dawaj go, jeszcze jeden. Piętnaście, dobra, niech będzie zaliczony. Dobra, mamy piętnaście. O, widziałeś to, jaka mina? Patrzcie to, piętnaście powtórzeń. Widzicie tą minę? Widzicie tą minę, to znaczy, że ten ostatni był wywalczony. Czy przedostatni. piętnaście powtórzeń. W porównaniu do mojego rekordu na maksymalną ilość powtórzeń miałem dwadzieścia trzy. osiem powtórzeń mniej. Co wydaje się mało, ale jednak jest dużo, bo nie dałbym rady <laughs> zrobić ani jednego więcej w tym przypadku. Nie dałbym rady po prostu. Więc piętnaście powtórzeń jako tako nie jest źle, bo nadal mam możliwość w tym momencie wykonać pełną serię, e, kontynuując z moim programem, ponieważ ja robię formę z moim programem treningowym alsquad, który nadal jest do zakupienia. Może chcesz, no, no, może go zakupić sobie, jeżeli chcesz, aktualnie jest mega promocja czasu, na czas trwania mojej transformacji. No, taka mała reklama szybka, żeby nie była zbyt agresywna. W każdym razie na dole link w opisie, jeżeli jesteś zainteresowany i chcesz trenować razem z nami, bo już setki osób to robią. Wracając do tematu, osiem powtórzeń mniej. Co nie jest źle, nadal jestem w stanie się podciągnąć piętnaście razy mimo tej przerwy. Teraz dla sprostowania te treningi to nie jest tak, że przez pół roku nic nie robiłem, ponieważ trening może był raz w tygodniu, raz na półtora tygodnia taki pełniejszy. Cardio to w ogóle nic nie było, mobilka jest w ogóle, zapomnij o tym. Ale za to co robiłem prawie codziennie, albo co drugi dzień, no to z dwie serie podciągania, może trochę dipów, czyli cały czas coś tam się podciągałem, więc te, ta siła na podciąganie jednak tam została, cały czas coś tam się podciągałem, bo to, to mnie za dużo nie kosztowało, jakoś to pa, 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 dziesięć razy, dwanaście razy, raz, dwa razy, może dwie serie, no w sensie jedna seria, dwie serie, więc to poszło i jakoś to zostało, więc mamy piętnaście podciągnięć i oczywiście zrobimy test maksów po zakończeniu mojej transformacji i, i treningu z moim programem treningowym. Jedziemy dalej. Mieliśmy piętnaście podciągnięć, nieźle. Dobra, jedziemy z dipami. Dipy na poręczach. Ja robię z nóżkami z przodu. Raz, dwa, trzy, też nie pamiętam ile miałem, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, chyba dwadzieścia, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, ostatni.
dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden poszło. Ach, to cały czas nie jest źle. dwadzieścia jeden po-, dipów. Pamiętam, że mój rekord to było, o ja dipy potrafiłem trzaskać, ja nawet po czterdziestkę leciałem z dipami. Więc ja dipy robiłem lepiej niż pompki nawet. Więc no, można powiedzieć, że połowę mniej robię. Co jest sporo, sporo. Jeżeli chodzi o dipy, to sporo. Czułem, czułem akurat tą różnicę. Eee, więc no, na całe szczęście w tym programie sobie robię te dipy, więc na pewno ta, e, wytrzymałość, bo już nie mówimy tutaj o sile, ale o wytrzymałość, e, pójdzie w górę. E, wystarczyło zrobić te dwa ćwiczenia, się mega spompowałem, więc mamy piętnaście podciągnięć i dwadzieścia dipów. Zresztą swoją drogą w komentarzach napiszcie mi w komentarzach, jakie są wasze rekordy w tych ćwiczeniach. Dobra, jedziemy jedno maksymalne powtórzenie. Oczywiście tutaj dla weryfikacji jedno powtórzenie. Waga ciała, bez żadnego pow-, e, problemu. Teraz tak, dziesięć kilogramów na pasie z prowizorycznym, e, pasem. To jest talerz dziesięciokilogramowy. Myślę, że też bez problemu, o ile dobrze pamiętam, bez problemu, to było parę dni temu. Bez problemu, cyk. Bez problemu, dziesięć kilogramów. Ja aktualnie ważę siedemdziesiąt trzy, więc to jest, mamy jakby równą wagę, e, siedemdziesiąt, osiemdziesięciu trzech kilogramów. Teraz mamy dwadzieścia kilogramów na pasie. Użyłem sobie ketli, żeby było wygodniej. I powinno też elegancko, bardzo łatwo pójść, z tego co pamiętam. E, ja, mój rekord na jedno maksymalne powtórzenie z podciąganiu, o ile dobrze pamiętam, miałem sześćdziesiąt kilogramów na jedno powtórzenie. Tutaj mamy dwadzieścia i czuję, że z tą dwudziestką byłbym w stanie zrobić sześć, siedem powtórzeń. Patrzcie, mimo że jestem w stanie zrobić, e, z moją wagą ciała piętnaście powtórzeń, to z dwudziestką bym tam sześć, siedem mógł trzasnąć. Więc to nie jest zły wynik. Sił-, siłowo nawet jestem dosyć silny. E, teraz mamy trzydzieści kilogramów, trzy talerze. Się powoli problem robi z tym. Jakbym miał łańcuch, to bym, to, nie, to bym miał mniejszy problem w sumie, e, żeby to wszystko założyć. I bałem się, że te pasy, które używałem, mi zaraz pierdalną i zaraz mi wszystko pójdzie na stopy albo na podłogę. Tak czy inaczej, od razu powiem spoiler, spoiler alert, nic się nie stało, te pasy wytrzymały, na szczęście mocny materiał, później był po prostu problem, żeby to rozwiązać. Dalej, Daniel, zawiązuj to, zawiązuj to, hela, jalla, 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 jedziemy, jedziemy. Pokaż, jak się podciągasz. Trzy talerze mamy zweryfikowane, każdy talerz dziesięć kilogramów, razem mamy trzydzieści kilogramów na pasie. Ja ważę siedemdziesiąt trzy, czy mamy dziewięćdziesiąt trzy kilogramy łącznie. Góra. Zaliczone. Cyk. trzydzieści kilogramów. Dałbym radę zrobić trzy powtórzenia, myślę. trzy, może, może cztery, ale myślę, że trzy, trzy bym mógł sobie tutaj zaliczyć powtórzenia. Jak najbardziej. Jala, jala, teraz cztery talerze, proszę Państwa. Cztery talerze na podciąganie.
Powiem wam szczerze, że jak założyłem te cztery talerze i trochę przewinę, bo kurde tutaj zanim zawiążę, to... Daj, zawiązuj, zawiązuj, zawiązuj. Kombinujesz jak koń pod górkę. Okej, cztery talerze, cyk. Powiem wam szczerze, myślałem, że mi dupsko urwie. Myślałem, że mi się kurczę odseparuje moja dupa od górnej części ciała. Na szczęście, na szczęście się nic nie stało, na szczęście byłem w stanie tutaj sprawdzić, czy mi się uda podciągnąć. I... A, no może ja... Mo, zaliczamy? Zaliczamy czy nie zaliczamy? No ja tam lekko brodą dałem do góry, ale mi się wydaje, że mógłbym to zaliczyć. Mógłbym jeszcze tam spiąć, ale tego nie zrobiłem, więc dla niektórych zaliczone, dla niektórych nie. Co tu się stało? A, skończył się ten. E, zaraz, o, mamy dalej. E, dla niektórych zaliczone, dla innych nie. Tak czy inaczej, ja myślę, że możemy zaprzestać na czterdziestu i teraz wam powiem dlaczego. Jakbym założył, ale się rozpadało. Jakbym założył pięćdziesiąt kilogramów, to by mi dupsko na pewno się urwało i już było widać, że te talerze się zaczynają wyginać i pięćdziesiątki raczej bym nie zrobił, więc zaprzestałem na czterdziestu i to bym na razie za-, zaakceptujmy to jako rekord na jedno powtórzenie, na podciąganie. dwadzieścia kilogramów mniej. Po transformacji spróbujemy jeszcze raz. Dip. Jeden, bez problemu. Z wagą ciała. Następny dip. Z talerzem. Hop, bez problemu. dziesięć kilogramów na pasie. Teraz dwadzieścia kilogramów. Dalej, bierz to jojca. Ciężkie jojca. I bez problemu. dwadzieścia kilogramów na pasie. trzydzieści kilogramów na pasie. Hop, dawaj. Spraw-, no, poszedłem sprawdzić, czy nagrywa się przypadkiem, żeby nie było gafy, że nie nagrałem. Dawaj, dawaj, siwy joju. Hop. No. Jedziesz. trzydzieści kilogramów na pasie. Poszło. I ostatnie. Problem z rozwiązaniem. czterdzieści kilogramów na pasie. Zaraz pokażę. Znowu poszedłem zobaczyć, czy nagrałem. A, idzie, idzie, idzie zobaczyć. Dobra. Mamy czterdzieści cztery talerze po dziesięć kilogramów. I tutaj podobna sytuacja. Martwiłem się, że mi zaraz dupsko się oderwie od górnej części ciała. Ale podobnie jak w podciąganiu, jeden dip na czterdzieści kilogramów poszło. Także tutaj macie moje maksy na jedno powtórzenie, jeżeli chodzi o to ćwiczenie. Mogłem spróbować zrobić pięćdziesiąt, ale bałem się, że raz, że mi się urwią te pasy, a dwa, już czułem przy tych czterdziestu, że czterdzieści pięć jeszcze by dało rady. pięćdziesiąt ciężko by było. Więc yy, na tym zostawimy. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie następne ćwiczenia ja mam spróbować na maksy. Powiedziałem wam, jaki mam sprzęt i zrobimy sobie część drugą, a po zakończeniu transformacji zrobimy sobie jeszcze raz wszystkie rekordy od nowa, zobaczymy, jak się bardzo poprawił wynik dzięki mojemu programu, programowi treningowi Alsquad. Trzymajcie się i do zobaczyska w następnym filmiku.